Miałam dwóch braci ciotecznych, ale byliśmy tak bardzo zżyci z sobą, że właściwie to tak jak rodzeni. Jacka i Witka. Pracowali pod ziemią, to znaczy w konspiracji. Poszukiwania nie dały rezultatów. Czekałam na jaką wiadomość od Janka. Przypadkowo dowiedziałam się, że oni byli na Moniuszki. W związku z tym tam poszłam i spotkałam dozorcę, który zamiatał ulicę. Czy nie pamięta, czy tutaj był dwóch braci i szwagier. Okazało się, że z samego rana, kiedy się gotowali do odejścia, uderzyła pocisk kolejowy i wszyscy zginęli.
dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Najdroższa Danko. Przeważnie wieczorami wychodzimy na patrole lub jakieś inne wypady i wracamy najczęściej dopiero nad ranem, a wtedy się śpi do południa lub dłużej. Jak szliśmy na pastę, to wyszliśmy w sobotę o dwudziestej pierwszej, a wróciliśmy o dwudziestej w niedzielę. Jakbyś przyszła, to byś się namordowała, wyczekała, nie wyspała i najgorsze, żebyś mnie nie zastała. Pilnuj Basi, nie kręć się nigdzie niepotrzebnie. Jakby ktoś szedł jeszcze w tym kierunku, to przyślij mi jakąś kolorową koszulę i długie kalesony. To zawsze się przyda. Tak to mi więcej niczego nie brakuje. Jeść mamy co. Nigdy jeszcze głodny nie byłem, najwyżej przejedzony. Dzień w dzień pijemy wódkę, ale nie czystą, tylko likiery, koniaki, ale broń Boże się nie upijamy. Przynajmniej nigdy nie byłem pijany. Takich ilości alkoholu jak obecnie nie wypiłem jeszcze nigdy. Nie wiem, jak po wojnie będę pił wódkę kieliszkiem. Na pewno połknę kieliszek, bo u nas się pije tutaj szklaneczkami od piwa. Ale nie myśl sobie, Danka, że my się rozpijamy. Pijemy tylko tyle, aby nie zarazić się czerwonką i trochę zapomnieć o tym wszystkim. Na ogół zwolennikiem wojska nie byłem i nie jestem, ale jak trzeba, to co robić. A więc nie mogę doczekać się już końca tego wszystkiego i nareszcie normalnych czasów, aby móc robić to, co ja chcę, a nie to, co mi każą. Nie waż się do nas tu przychodzić. Masz Basię, musisz jej pilnować. Czekaj na nas. Ucałuj w domu wszystkich ode mnie, od najmłodszego do najstarszego. Pa! Bądź zdrowa i dobrej myśli. dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Najdroższa Danko. No widzisz, nareszcie wybrałem się do ciebie od razu w tak dużym towarzystwie.
Nie masz pojęcia, jak mi było przykro odchodzić od was wszystkich, no a od ciebie specjalnie. Wpaść na godzinkę jest mi do was bardzo miło, ale ta droga. Bez przerwy idzie się piwnicami, specjalnie z waszej strony do góry, na dół, po rozmaitych okropnych schodkach, przebiciami dziurami, po ciemku, pod jezdnią, naliczyłem takich przejść dwadzieścia sześć. Zanim doszliśmy do alej, byliśmy solidnie spoceni. Na razie urwały nam się przepustki, ale jak tylko będę mógł, to będę chciał się urwać do ciebie na noc. Danka, nie martw się, wszystko będzie dobrze. Pilnuj Basi i nigdzie nie wychodź. Do nas strzelają tutaj z min burzących, tylko się ściany trzęsą, ale to frajer wszystko. Jacek prawie cały dzień siedzi w schronie. Wyciągam go na podwórko, bo boję się, że ten zaduch piwniczny mu może zaszkodzić, ale to nic nie pomaga. Woda leci u nas coraz słabiej, już od dwóch tygodni jest tylko w piwnicy. Niemieccy jeńcy kopią u nas na podwórku studnie, w razie czego będziemy mieli swoją wodę. Jak tylko bolszewicy przyjdą, będziemy wszyscy pryskać, aż nam będą kapcie spadać. Powinni nareszcie przyjść już do pierwszego. Zapomniałem wczoraj z wrażenia, że jestem w domu, zapytać teścia, co on taki smutny i będzie się musiał poprawić na następny raz. A teraz całuję cię tak mocno, żeby ci dech w piersiach zatkało. Pozdrowienia od Witka i Jacka. Janek.
Ciała były bardzo zniszczone. Nie wiem, jak to się stało, że przecież byli razem. Janek był bez głowy, tułów leżał, a Witka i Jacka była jedna czarna, spalona bryła, w której wisiał medalik, jaki otrzymał, idąc do walki.
Być może jeszcze się spotkamy.